Witajcie, moi drodzy, z tej strony DOKTOR CRINGE, no i zaczynamy moje codzienne wydanie wiadomości. Dzisiaj jest 6 września, mamy środę, no i z samego rana chciałem Wam od razu powiedzieć, że ten dzień, aby był lepszy dla mnie i dla Was, zostawcie subskrypcję na moim kanale, no i polubienie, a wtedy będziecie mieli dostęp do codziennej właśnie takiej dawki informacji, jaką za chwilę usłyszycie. I powiem od razu, że na mnie naprawdę duże wrażenie zrobiły wczorajsze ustalenia z programu Reset Michała Rachonia, w którym to programie zostało przeanalizowane to słynne nagranie z 2010 roku, które myślę, że większość z Was pamięta lub je widziało. Chodzi o to nagranie tuż po katastrofie smoleńskiej, kiedy osoba, która tam przyszła na pogorzeliska, w pewnym momencie tego nagrania usłyszała strzały, no i zaczęła potem uciekać wraz z innymi gapiami, którzy przyszli na to miejsce. No i powiem Wam o tym na samym końcu, a teraz przejdźmy do rzeczy bieżących. Mianowicie, moi drodzy, pierwsza informacja jest taka, że minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak poinformował, że Stany Zjednoczone, a konkretnie Kongres USA zgodziły się, by sprzedać nam 96 Apaczy wraz z pozostałymi częściami tego zestawu, czyli tutaj na przykład oczywiście mówimy o radarach. Kolejna informacja jest taka, że wczoraj jakiś gagatek i to uwaga w mundurze białoruskim, czyli żołnierz białoruskiej armii wszedł na terytorium Polski, no i próbował przeciąć płot. No ten nasz znany płot na Podlasiu to było w okolicach miejscowości Dubicze Cerkiewne. No i przyjechał patrol i facet uciekł. I teraz pytanie, wielu z Was tak pewnie się zastanawia, bo ja się tak zastanawiałem, jak przeczytałem pierwsze artykuły na Twitterze. No bo piszą, że facet wszedł na terytorium Polski, po czym próbował przeciąć ogrodzenie. Czy co, wszedł do nas i potem próbował z powrotem? To jak wszedł? No i właśnie o to chodzi, że płot jest po naszej stronie granicy. Już rozwiewam wszelkie wątpliwości. Płot jest po naszej stronie granicy, więc żeby przejść przez granicę, wystarczy podejść pod sam płot i wtedy już jesteśmy na terytorium Polski. I ten żołnierz był właśnie na naszym terytorium, w związku z czym Służba Graniczna, Straż Graniczna sporządziła odpowiednią notatkę, w której oczywiście była zawarta informacja o tym nielegalnym przekroczeniu granicy przez żołnierza białoruskiej armii. No, moi drodzy, takich niestety prowokacji może być coraz więcej, coraz więcej będą chcieli złego nam wyrządzić i Białorusini, i Rosjanie, no i oczywiście grupa Wagnera. A jak już przy Wagnerowcach jesteśmy, to muszę Wam powiedzieć, że ja, jako że jestem na bieżąco z ich kanałem telegramowym, tym oficjalnym i tymi kilkoma takimi fanowskimi kanałami, To tam się dzieje naprawdę dużo ciekawych rzeczy. Oni są troszeczkę wszyscy roztrzęsieni oczywiście po tej śmierci Prigożyna i Utkina. Trochę to przeżywają, ale cały czas są podteksty w naszą stronę. Przygotowałem dla Was takie najnowsze ich wpisy, które dotyczą Polski. Teraz je zobaczycie. I od razu Wam powiem, że jeżeli mówimy już o prowokacjach i o jakichś dziwnych akcjach na terenie Unii Europejskiej, czy tam na terenie bardziej NATO w zasadzie, to na myśl przychodzi mi to, co wczoraj zostało ustalone, mianowicie to, że ten dron Shahid, który leciał sobie, żeby uderzyć w port morski, tuż przy granicy z Rumunią, na Ukrainie oczywiście, do portu morskiego, który się nazywa Reni. No i wyobraźcie sobie, że nad tym portem przeleciał jeden z tych dronów. Przeleciał 300 metrów w głąb terytorium Rumunii. Rumuni co powiedzieli, że to nieprawda. Ukraińcy mówią, że to prawda. Niezależni eksperci od geolokalizacji ustalili już dokładnie, że to, że się rozbił na terytorium Rumunii, jest jak najbardziej prawdą i faktycznie 300 metrów w głąb terytorium Rumunii ten dron Shahid się rozbił. Nikomu się nic nie stało, nic nie zostało zniszczone, prawdopodobnie rozbił się na jakimś polu. I teraz pytanie, co jeżeli by to nie był dron, tylko rakieta i to na przykład Kinżał, który też by się przez przypadek zapodział i uderzył nie w pole, tylko w blok mieszkalny, zabijając przy tym wszystkich jego mieszkańców. To też byśmy uznawali jako pomyłkę, jako jakieś niedopatrzenie Rosjan? Rozumiecie, o co chodzi? Skoro bierzemy teraz wszystkie pomyłki Rosjan, traktujemy z przymrużeniem oka, z pobłażliwością, nie ma żadnej reakcji na to, a jednocześnie mówimy o tym, że będziemy bronić każdego milimetra NATO, no to jest hipokryzja z naszej strony i pozwalanie na robienie takich rzeczy dalej Rosji jest po prostu pozwalaniem jej na więcej. I w momencie, tak jak teraz powiedziałem, Rosjanie mogą powiedzieć, że im się popierdzieliły koordynaty i jebnęli na przykład, nie wiem, H101 z głowicą nuklearną, bo pomylili głowicę, wsadzili nuklearną i pomylili koordynaty i uderzyli w, nie wiem, w naszą bazę wojskową w Wesołej.
No ja oczywiście to jest scenariusz, który w ogóle nie jest możliwy. Próbuję wam po prostu pokazać, trochę przejaskrawiając całą sytuację, do jakich absurdów może dochodzić, no. I my musimy niestety wyciągać konsekwencje. Ja nie wiem, ja nie jestem od tego, by te konsekwencje wyciągać, ale skoro prezydent Stanów Zjednoczonych, państwa, które w zasadzie dowodzi całym NATO, mówi, że będzie bronił każdego milimetra, po czym spada dron Shahid na terytorium Rumunii i nie ma z tego żadnych konsekwencji wyciągniętych, no to co? To po co takie rzeczy mówił? Po co mówić takie rzeczy, skoro się nie jest w stanie z tego wywiązać? A pokazywanie, że mogą Rosjanie tak robić, jest pokazywaniem słabości. Pokazywaniem słabości Joe Bidena w tym momencie. No ale cóż, już trochę za dużo na ten temat się rozgadałem. Idziemy dalej. Brytyjski resort obrony poinformował, że w rosyjskich szkołach są teraz wprowadzane praktycznie na każdym etapie szkolenia, podstawowe szkolenia wojskowe. Więc ten kraj oczywiście od wielu lat się szykuje do wojny i społeczeństwo jest w gruncie rzeczy przygotowywane do toczenia wojny, do toczenia działań wojennych, do bycia mięsem armatnim. Tylko że oni są do tego gotowi, żeby iść, ginąć za mateczkę Rosję, bo są tak uczeni. Tutaj nam się pojawia taki problem, że w Europie jesteśmy przygotowywani do pokoju, do miłości i do tego, że armia jest nikomu niepotrzebna i najlepiej w ogóle nie walczyć ze sobą. Ja wiem, że to fajnie, jakby tak wszyscy myśleli, to by było super, byśmy mieli utopię. Ale niestety nasi wrogowie tak nie myślą, wrogowie myślą zupełnie inaczej, by zabić tych właśnie nas, no w sensie tych wrogów swoich, czyli nas. Chodzi mi o to, żebyśmy wprowadzali teraz w Europie takie zasady i takie wychowanie jak w Rosji, tylko chodzi mi o to, że musimy być gotowi na to, jak Rosja jest przygotowana, jak Rosja ma przygotowane społeczeństwo do wojny. Im się ta wojna nie znudzi po roku, bo będą sankcje. Oni będą walczyć do ostatniego swojego obywatela. Putin nie podda się, nie wycofa wojsk, będzie konflikt narastał, będzie konflikt się rozrastał. Jeżeli damy Putinowi rozwijać dalej swoją armię i rozwijać dalej, no to takie przekonanie w społeczeństwie o słuszności tej wojny, no to ona nie będzie zakończona szybko. Ona się prędzej nam znudzi niż jemu, to znaczy my będziemy narzekać na Ukrainę, że ta Ukraina walczy i w końcu przestaniemy ją wspierać i damy Putinowi możliwość wygrania. Putin zaatakuje w następstwie nas. I ja nie mam w ogóle żadnych wątpliwości co do tego. Nasza granica będzie się ciągnęła, wiecie jak wtedy długo, prawda? No od Kaliningradu do końca granicy z Ukrainą. Jeżeli Ukraina przegra. No więc dlatego bardzo ważne jest wspieranie Ukrainy, aczkolwiek wiem, że jest coraz trudniej, wiem, że nastroje w społeczeństwie są coraz gorsze, wiem, że macie coraz większy problem z Ukraińcami. Rozumiem, no ale jednak Putin rozumie to jeszcze lepiej i jemu na tym zależy, abyśmy tych Ukraińców zostawili, a potem żebyśmy byli łatwym kąskiem. I moi drodzy, możecie się śmiać, możecie mówić, że jestem wariatem, że twierdzę, że będzie wojna z Rosją, ale moim zdaniem to jest kwestia tylko tego, czy Ukraina wygra, a następnie, jeżeli Ukraina przegra, no to jest problem, a jak wygra, to Rosja będzie chciała się odbudować i ponowić atak. Póki tam się coś nie zmieni, nie wiem, nie pierdolnie atomówka w Kreml czy coś, to będzie cały czas doktryna wojenna, doktryna walki ze wszystkimi, którzy są przeciwko nim, czyli z całym Zachodem. A my tym Zachodem jesteśmy, czy tego chcecie, czy nie. Zmieniając tony na troszeczkę takie weselsze, no to powiem Wam, że Ukraińcy robią coraz większy wyłom na Zaporożu. Wiemy, że są otwierane kolejne kierunki natarcia, czyli zgodnie z tym, o czym Wam mówiłem na podstawie analizy pana podpułkownika Macieja Korowaja. Więc zgodnie z tym, co właśnie pan podpułkownik przewidział, rozciągają jednostki rosyjskie wzdłuż linii frontu, no aby po prostu kolejnymi wyłomami spowodować coraz większe problemy w logistyce i zaopatrzeniu swoich żołnierzy, co w następstwie spowoduje, że po prostu ukraińska armia przedrze się przez kolejne linie obrony, odetnie korytarz lądowy do Krymu. Wiemy oczywiście, że do gaszenia pożarów zostali wysłani spadochroniarze z 247 Pułku z 7 Dywizji Powietrzno-desantowej. No chłopaki, wiemy, że zostali wysłani do gaszenia pożaru, ale również wiemy, że wczoraj na Zaporożu dostali srogi wpierdziel. Ponad 50 żołnierzy z tej elitarnej rosyjskiej jednostki ma teraz wąchać kwiatki od spodu po wczorajszym ataku Ukraińców. No więc tam naprawdę ten wyłom się poszerza. Niektórzy się obawiają, że to może się zakończyć, jeżeli będzie ten wyłom w ten sposób wyglądał, nie będzie poszerzany u podstaw, no to wtedy może się to zakończyć tym, że Ukraińcy zostaną złapani w pułapkę i zniszczeni. Właśnie ta na przykład elitarna, legendarna 82. Brygada Ukraińców może tam na przykład wpaść w pułapkę i zostać zniszczona. Oby tak nie było. Generalnie ta sytuacja na froncie ukraińskim jest coraz bardziej korzystna, coraz bardziej to wygląda. Po prostu, jakby wam to powiedzieć, Rosjanie grają na ten moment, jakim Ukraińcy zagrają, więc jest to na pewno korzystne dla kontrofensywy. A teraz na koniec oczywiście muszę powrócić do tematu, który zagaiłem na początku, no bo to by było nie fair, jakbym do tego nie wrócił. Chodzi mi o ten film.
Ребят.
Нихуя себе! Нихуя себе!
A konkretnie wystrzały na tym filmie. Pamiętacie ten film? To, co mówiłem na początku. Facet przyjechał tuż po tym, kiedy samolot spadł. No i słychać w minucie 24 dokładnie strzały. To są strzały. I uwaga, co ustalił Michał Rachoń w swoim programie. Mianowicie, przepraszam, ogon kota. Dzięki. Dzięki, fajnie. Coś do kamery. Wracając do tego, co mówiłem na początku, mianowicie do tego programu Michała Rachonia z wczoraj, tego programu Reset. No to tam dość ciekawie zostało to opisane. Mianowicie ten film, który już przed chwilą widzieliście, no to na tym filmie słychać wystrzały. No i co ustalił w związku z tymi strzałami Michał Rachoń? No mianowicie, że w 2010 roku ten film badała również polska policja, mianowicie Laboratorium Kryminalistyczne, no i też ABW, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. No i wyobraźcie sobie, że te dwie instytucje według swoich specjalistycznych analiz wykryły to, co wszyscy w zasadzie słyszeli na tym filmie, że faktycznie słychać tam strzały z broni. Dlaczego słychać te strzały? Teorii może być wiele. Jedni powiedzą, że to ktoś dobija osoby, które tam jeszcze przeżyły ten upadek. Inni powiedzą, że to są strzały ostrzegawcze, żeby się nie zbliżać do tego terenu. Trzeci powie, że to ktoś zabija świadków. Czwarty powie, że to służby polskie strzelają się z rosyjskimi. Co było tak naprawdę? Nie dowiemy się, bo nikt z tych dwóch instytucji, czyli ABW i policji, nie postanowił zbadać sprawy dogłębnie. No i o to chodziło w zasadzie w programie, w tym odcinku Michała Rachonia, w tym resecie wczorajszym, że no i ja się tu zgadzam, no jeżeli słyszymy wystrzały, no to fajnie jakbyśmy się dowiedzieli, kto strzelał i dlaczego strzelał. Czy to może wybuchała amunicja w magazynku, ponieważ była wysoka temperatura. To nie znam się, nie jestem rusznikarzem, żeby wam powiedzieć, czy nabój wybuchnie w takiej i takiej temperaturze, tak po takim czasie od, wiecie, no, od eksplozji w zasadzie. No, Nie wiem, no trudno powiedzieć. Fajnie jakby ktoś, kto się na tym zna, to zbadał, ale nikt tego nie zrobił, więc kolejny dowód na to, jak nasz rząd po prostu zjebał wtedy sprawę. I tu nie chodzi o to, czy był zamach, czy nie było zamachu. Najważniejsze jest to, jak bardzo to zjebaliśmy i oddaliśmy wszystko w ręce ruskich. I tyle, no nie, tu ja wiem, że o, gdzie jest wrak, gdzie jest wrak. No to nie da się odzyskać wraku. Rosjanie nie chcą go wydać i go nie wydadzą, bo po prostu tego nie zrobią. A my im naskoczymy. Tak samo jak se mogą pierdolnąć szachedem czy bombą u nas pod Bydgoszczą i my nic im nie zrobimy. Dajcie znać w komentarzach, bo ja się czasami trochę za bardzo emocjonuję i to zamiast podawać wam newsy, to ja tutaj jakieś swoje prowadzę prywatne te, może nie wojenki, ale prywatne jakieś rozmyślania na różne tematy i wpadam w jakieś takie dziwne stany. Ale no, jak wam się podoba, to też dajcie znać, to będę częściej tak sobie gadał. Albo i nie. Na złość wam zrobię i nie będę gadał. No nieważne, dobra. Dziękuję bardzo za uwagę, miłego dnia wam życzę, moi drodzy, i widzimy się jutro. Przygotuję też oczywiście masę ciekawych informacji. Zapraszam serdecznie. Pamiętajcie o polubieniu i subskrypcji, no i pamiętajcie o komentarzu. Pozdrawiam jeszcze raz, do zobaczenia.